Warunki zdrowotne, ekologiczne, no i sprawia nam to dużą przyjemność, jazda na rowerze.
Ciepło, słońce. Zatrzymuję się, kiedy chcę, nie kiedy stoję w korku.
Bo jest szybszy, <laughs> wygodniejszy.
Ekologiczny.
Mnie zmusiła akurat choroba, więc to też sposób na to, żeby aktywnie spędzić czas, przynajmniej poznać też nowych ludzi, bo świat rowerów, świat ludzi, którzy jeżdżą na rowerze, jest zupełnie inny, inna mentalność.
Rower stworzyłem po to, żeby widzieć Kraków z dużej wysokości. Stworzyłem go w garażu przez zimę.
Byliśmy tutaj chyba ze 2 lata temu i wiemy o tym święcie i dlatego przyjechaliśmy, bo jest bardzo fajna impreza, podoba się nam.
Jest coraz lepiej, ale mogło być zawsze jeszcze więcej ścieżek, tak?
Mogło być jeszcze więcej ścieżek.
Piękna słoneczna pogoda, niedziela, Centrum Rozwoju Com-Com Zone, tereny Siemachy, mnóstwo aktywności.
Cieszymy się, że przybyło na te tereny i żeby z nami spędzić ten piękny dzień aż 2000 rowerzystów i rowerzystek. W kolorowym peletonie przejechaliśmy ulicami Krakowa z Błoń aż do Nowej Huty, dlatego że świętujemy 20 lat, odkąd się staraliśmy połączyć centrum Krakowa z Nową Hutą, udało nam się to. Do tego miejsca, samego centrum, można dojechać w pół godziny. To jest niesamowity czas.
Pierwszą nagrodę w konkursie, proszę tu już naszą sierotkę o przygotowanie nagrody, zdobywają Biali Wędrowcy. Brawa dla nich!
Jestem z grupy Slack House. To jest grupa, która posiada swój sprzęt, który organizujemy właśnie różne eventy. No i w Polsce u nas jest taka grupa właśnie Slackline Kraków na Facebooku. Też oczywiście w innych miastach, w Lublinie, tam w Warszawie. I wszyscy się okresowo spotykamy, piszemy na tej grupie i każdy, kto ma ochotę, może przyjść i spróbować.
To znaczy jazda na monocyklu to już od wielu lat, bo chyba z 7 lat jeżdżę. Mamy grupę na Facebooku, Monocykliści Kraków, a jest trochę osób, które się spotykają. Nie w jakiś zorganizowany sposób, ale zawsze jest z kim pojeździć jakby co. Ja do pracy jeżdżę raz w tygodniu na monocyklu, więc po mieście też się zdarza.
Bardzo fajna impreza, świętujemy wybudowanie infrastruktury rowerowej do Nowej Huty. Mamy połączone te dwie dzielnice po 20 latach starań.
I chciałem powiedzieć jeszcze jedno. I mówię to do ciebie. I do tego pana, i do tej pani, do każdego z was. Jeśli cię tu dzisiaj z nami nie ma, żałuj. Żałuj i przyjedź w przyszłym roku. To mówiłem ja.